Światełko do nieba i zespół Talib. Tak właśnie zakończył się Gorlicki dziewiętnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przez cały ten dzień w Gorlicach, jak i w Bieczu nie brakowało atrakcji, a wolontariuszy można było spotkać na każdej ulicy, a także w prawie wszystkich gminach powiatu gorlickiego. Prawdziwe granie z WOŚP zaczęło się od godziny dziesiątej na placu Ośrodka Sportu i Rekreacji, od wośpowskiego Superkręciołka.
Daniel, jak wrażenia po kilku przejazdach?
No muszę przyznać, że jestem pozytywnie mile zaskoczony. Jest bardzo fajna atmosfera. Mamy ciekawie przygotowaną e, trasę. Można się nieźle i fajnie poślizgać. Serdeczne pozdrowienia chciałem przekazać dla wszystkich mediów e, biorących udział w dzisiejszej imprezie.
Kilku odcinków.
Bardzo fajnie, ślisko. Myślę, że wszyscy zadowoleni. Fajna zabawa dla dzieci. Robimy to wszystko charytatywnie dla dzieci, co, żeby miały zabawę, miały radochę. Robimy coś, czego nie robi się praktycznie w ogóle. Robimy coś, co powinno być robione bardzo często.
Okej.
W kręciołku oprócz samochodów brały udział także maszyny budowlane. W tym samym czasie w pływalni Fala odbywały się zawody pływackie dzieci na rzecz WOŚP-u.
Jesteśmy na krytej pływalni w Gorlicach. To jest chyba jakieś takie novum. Po raz pierwszy taka impreza zorganizowana w ramach orkiestry. Skąd ten pomysł?
Gdyż sama pływam i stwierdziłam, że dla takich dzieci byłaby to dobra atrakcja oraz moment na zebranie jak największych datków na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Ile osób dzisiaj bierze udział w zawodach?
Gdzieś ponad czterdzieści.
Dla osób lubiących strzelectwo w Miejskim Zespole Szkół numer pięć przygotowano zawody strzeleckie. Działo się nie tylko w Gorlicach, ale także i w Bieczu, gdzie biecki sztab WOŚP przygotował także mnóstwo atrakcji.
Od której kwestujecie?
Od godziny ósmej rano.
Jak bieczanie podchodzą do, do WOŚP-u?
Myślę, że dobrze. Są hojni, są wyrozumiali dla innych ludzi ogólnie.
Można potrzebać puszką?
Można.
Tu także można było zmierzyć między innymi poziom cukru we krwi.
Jakie badania można dzisiaj u Pań wykonać i jak duża jest frekwencja?
Wykonujemy dzisiaj badania, pomiar cukru we krwi, pomiar saturacji i ciśnienie tętnicze we krwi. Frekwencja jest dość spora, także przychodzą nawet i dzieci, badają się, także no, zapraszamy wszystkich, można korzystać.
z badań.
O godzinie szesnastej w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gorlicach rozegrano mecz piłki siatkowej pomiędzy samorządowcami a drużyną kobiet Ekstrimu Gorlice. Od godziny siedemnastej w Gorlickim Centrum Kultury rozpoczęła się część muzyczna. Na scenie wystąpiły gorlickie zespoły, a jako gwiazda wieczoru po światełku do nieba zagrał zespół Talib z Przemyśla.
Zapraszamy wszystkich tutaj bliżej do nas. Mam nadzieję, że to będzie impreza stojąca, nie siedząca. Dlatego wbijajcie tutaj na ten mały skwerek i tańczmy, bawmy się razem.
Miłym akcentem dzisiejszego dnia było przekazanie pieniędzy Gorlickiemu Sztabowi WOŚP, uzbieranych przez przedszkolaków z Gminnego Przedszkola Samorządowego w Moszczenicy.
Kwestujecie na ulicach Gorlic, zbieracie pieniążki na chore dzieci. Od której godziny?
Y, Od godziny dziewiątej zaczęły się właśnie zawody na basenie tutaj w Gorlicach i od tej godziny kwestujemy.
Jakie kwoty najczęściej gorliczanie wrzucają?
Yy, około dziesięć do dwudziestu złotych, zdarzyło się również pięćdziesiąt także.
Ciężko jest?
Yy, nie, ludzie są mili i hojni, więc jest dobra atmosfera.
A tutaj do kolegi, jak często, jakie kwoty najczęściej wrzucali mieszkańcy Gorlic?
Podobnie jak u koleżanki, znaczy ludzie bardzo hojnie w tym roku podeszli do tej akcji. Cieszę.
Kasiu, po raz kolejny się spotykamy, miło nam jest. Zebrałaś, jesteś druga w powiecie pod względem zebrania pieniędzy, zebrałaś ponad tysiąc dwieście złotych. Coś więcej na ten temat?
Yy, nie, właśnie przed chwilą dostałam informację ze sztabu, no i jestem dumna, ale szczególnie zawdzięczam to Gorliczanom.
No to na koniec jeszcze może chcesz kogoś pozdrowić.
Tak, chciałam bardzo pozdrowić państw, pan, panów operatorów, Daniela, Kubę i Grzesia, tak, przyjaciela Johnny'ego i chłopaka. Dziękuję bardzo.
Cały ten dzień podsumował Gorlicki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Gorlicki finał dziewiętnasty dobiega końca, na scenie zespół Talib. Ile na chwilę obecną zebrano pieniędzy?
A to może zostawimy sobie na koniec, ponieważ to jest taki bardzo przyjemny kęsek. Natomiast powiem w imieniu całego sztabu, jak to dzisiaj było, ponieważ rzeczywiście cały dzień był piękny, ale piękny nie tylko dlatego, że było słońce, ale dlatego, że, że wszyscy uśmiechali się do siebie, czyli wszyscy w zasadzie rozumieli tą potrzebę dzisiejszego dnia, zbiórki pieniędzy i rzeczywiście byli bardzo hojni. Nasi wolontariusze rozbiegli się po całym powiecie, no, udało się zebrać rzeczywiście bardzo dużo pieniędzy, aż tak, że, że sami zastanawialiśmy się, czy to prawda, czy nie. Natomiast chcę jeszcze przed tym powiedzieć, że zostały zrealizowane wszystkie punkty i to punkty, szczęśliwe punkty tego, tego dnia. Wiecie Państwo, że ten dzień, ten finał tegoroczny był nietypowy, ponieważ odeszliśmy od pewnych już stereotypowych działań.
Przy, jakoś skoncentrowaliśmy się bardziej na e, sprawach sportowych. Wszystko się działo wokół lodowiska, wokół krytej pływalni. Tam się odbywały e, zawody pływackie, tam się odbywał mecz koszykówki, tam się odbywał kręciołek, nieprawdopodobny kręciołek dzięki tutaj temu panu, który tutaj jest między nami, Tadeuszowi Dedzie. Oczywiście nie tylko dzięki niemu, ale dzięki całej jego ekipie, dzięki Automobil Klubowi Bieckiemu i, i klubowi Speed Gorlice. Ale to rzeczywiście było nietypowe, bardzo nietypowe. Cieszyło się to ogromnym powodzeniem. Poza tym wszystkie te punkty miały dużą oglądalność, no i w związku z tym dużo ludzie wrzucali do, do puszek, bo jakoś tak im przyjemnie w tym dniu byli, było. Także w tej chwili faktycznie jest już końcówka tego dnia. Przed nami wszystkie przedpołudniowe i południowe imprezy. W tej chwili jesteśmy w, w, w sali teatralnej Gorlickiego Centrum Kultury praktycznie. Jesteśmy po dwóch koncertach i po pięknym światełku do nieba. Trzeba tutaj ukłon również w sprawie, w stronę pana, pana Oszajcy pochylić głowę, dlatego że naprawdę wyszło to ślicznie. Natomiast tych pieniędzy mieliśmy tyle, ile mieliśmy i tym trzeba było działać. Jest tu nas w tej chwili garstka. To nie jest cały sztab oczywiście, to jest reprezentacja tych ludzi, którzy byli zaangażowani w, w, tą, w ten dzień bardzo, bardzo mocno od kilku miesięcy. To im chwała za to, że, że wykorzystując swój czas prywatny, że zmobilizowali się, że, że chciało im się tego robić. No, młodzi ludzie często psioczą, no ale nie tak bardzo często się włączają, jakby się nam tego chciało, albo jakby im się wydawało, że to jest takie łatwe. Także już w tej chwili tak naprawdę chcielibyśmy, żeby przyszłoroczny finał odbył się naprawdę przy dużej, przy ogromnej pomocy młodzieży i ludzi tych, którzy chcą z nami być, którzy mają pomysły, bo w końcu rzeczywiście my się możemy powielać, chociaż myślę, że ten rok nie był taki, taki powiel, powieleniowy jak rok ubiegły. Między innymi również odbyły się aukcje, aukcje internetowe, które przyniosły pewne datki do, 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 do naszych później już puszek. Natomiast wiele licytacji odbyło się i na hali sportowej w trakcie meczu z Extreme Gorlice Samorządowcy i również tutaj na sali teatralnej. Było dużo ciekawych aukcji, ale jedną z ciekawszych, o której za chwilę powie Ania, była ta, która tak naprawdę wracała do nas e, chyba cztero czy pięciokrotnie.
Cztery, czterokrotnie wylicytowana.
To jest jeszcze jeden dowód na to, że ludzie, bo to byli ludzie młodzi, potrafią się bawić i potrafią się cieszyć z czyjegoś szczęścia. Aniu, jak to było, powiedz mi, bo to ciągle trzymaliśmy, trzymaliśmy, jak?
W ubiegłym roku dostaliśmy od Stowarzyszenia Patronus, od ludzi chorych na stwardnienie rozsiane, szalik wykonany własnoręcznie, do niego jest czapka. I w ubiegłym roku on trafił do pana Rafała Kukli, który go wylicytował za bardzo ładną kwotę ponad sto złotych i stwierdził, że w tym roku on do nas wróci. Został on przekazany i cieszył się tak ogromnym zainteresowaniem i popularnością, że najpierw wylicytował go Kromer, później Ekonomik, później został ponownie zwrócony, indywidualny dawca dał pięćdziesiąt sześć złotych Oddał go nam, wrócił w ręce ekonomika i wrócił do sztabu. Więc mam nadzieję, że wszyscy, którzy nas oglądają, stwierdzą, że w przyszłym roku, podczas dwudziestego finału, będzie warto przyjść po ten szalik. Bo ten szalik był robiony z sercem, dla serca i każdy, kto ma serce, będzie chciał go kupić. Czekamy na Was w przyszłym roku i bardzo dziękujemy za ten finał, który jeszcze trwa i tych wszystkich, którzy narzekali, a było ich sporo, przekonujemy, że było warto i że tych ludzi, którzy przyszli, przekonaliśmy do tego, że w Gorlicach można, tylko wystarczy trochę chcieć. I nie trzeba pisać głupot, tylko trzeba przyjść, pobawić się z nami i zobaczyć, jak jest.
Ja wiem, że czekacie Państwo na tą końcowy wynik, znaczy ile, ile, bo to jest pewnie najważniejsze. Ale faktycznie, żeby nie zapomnieć o tych wszystkich, którzy dali z siebie wszystko. Chciałem również serdecznie podziękować nie tylko całemu sztabowi, o których pisze się różnie, że to właśnie my jemy naj, najbardziej bogate pączki, a nie wolontariusze. To nieprawda. Zresztą to jest wszystko, od spon- dostajemy od sponsorów, naprawdę. W, w sztabie są zaangażowani ludzie, którzy pracują później również i w kuchni, którzy przygotowują posiłki dla wolontariuszy, którzy nie powinni zmarznąć, którzy powinni być pod naszą opieką, więc naprawdę tych ludzi bezimiennych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Z tego miejsca jako szef tegorocznego finału chciałem im serdecznie podziękować. Podziękować również tym paniom i szef, szefowi banko, banku, który z nami cały czas liczył. Jest to ogromna praca. Pewnie zapomnę kogoś jeszcze wymienić, za co serdecznie przepraszam, ale naprawdę dziękuję wszystkim tym, którzy w, w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, że ten finał właśnie tak wyglądał, jak wyglądał, a wyglądał naprawdę wspaniale. Myślę również, że ten pomysł, chociaż też się dostało nam po głowie z, prze, z przeniesieniem koncertu finałowego do Gorlickiego Centrum Kultury, gdzie jest naprawdę ciepło, gdzie, gdzie ludzie mogą dwie, trzy czy cztery godziny spokojnie nie postać, nie drepcząc, nie uciekając od artystów, tylko z nimi się bawiąc, mogą tutaj właśnie spędzić kulturalnie czas, więc myślę, że, że pewne rzeczy, oczywiście były pewne niedostatki, o których sobie zdajemy sprawę i je trzeba poprawić, natomiast no dobrze, proszę jeszcze raz zadać pytanie.
Y, Czyli końcowa kwota na chwilę obecną.
Nie mamy końcowej kwoty, aczkolwiek pani Halina chyba coś tam wie, ponieważ, po, tak, że, że, ponieważ jest bardzo blisko i była bardzo blisko pań, które pracowały w banku.
Że jest lepiej niż w tamtym roku. Tyle bym powiedziała.
Pani Halino, to jest pani Halina. Czy coś więcej wiadomo niż to, że nie wiemy dokładnie?
Nie wiem dokładnie, dowiemy się prawdopodobnie jutro o tej prawdziwej kwocie, a może pojutrze, dlatego że bank zabrał w workach pieniądze. Oczywiście one wstępnie zostały przeliczone na kwotę czterdzieści dziewięć tysięcy. Bank je ponownie przeliczy i pokwitowanie nam takie prawdziwe dopiero przekaże. Natomiast jeszcze mamy pieniędzy, pieniądze z licytacji, które się liczą, właściwie licytują się jeszcze rzeczy w tym momencie i jeszcze na tą końcową kwotę to ja proponuję poczekać, no dwa dni będziemy liczyć.
No właśnie, jak przebiegła ta licytacja?
No, powiem szczerze, że hojność Gorliczan, a szczególnie młodych Gorliczan, okazała się nieprzewidywalna, bo liczyliśmy na to, że wesprzą nas samorządowcy, radni. No, niestety z tym było gorzej, a młodzi ludzie wyciągnęli z kieszeni wszystkie drobiazgi, nawet kieszonkowe, zrobili zrzutki, licytowali. Licytowali bardzo hojnie. Mamy jeszcze kilka gadżetów i miejmy nadzieję, że wszystko zostanie sprzedane, a jeśli nie, zostanie przekazane na przyszłoroczną licytację.
Ja jeszcze dopowiem jedną sprawę, ponieważ e, myślę, że ci samorządowcy, od których zależy w końcu nawet i taka podobna impreza, jak, bo w końcu no, zgadzają się na pewne rzeczy, pewne jakieś dotacje również dostajemy, malutkie, bo malutkie na tą imprezę, ale jednak, że być może oni byli schowani gdzieś tam poza e, zaułki i, i tam też dawali, dawali duże datki. Natomiast jeżeli rzeczywiście, jak ta Ania mówi, jeżeli chodzi o licytację, taką licytację z konkretnym terminem, bo przecież mieliśmy taką dosyć fajną propozycję, żeby o godzinie czternastej autobusem bardzo nowoczesnym wyjechać sprzed Osiru i tam zabrać tych, którzy by mieli wylicytować, jeździć po, po Gorlicach i licytować w środku. To by było piękne, nietypowe. No ale okazało się, że tych ludzi było za dużo trochę, żeby się pomieścili w samochodzie, bo były tylko dwie osoby, w związku z tym musieliśmy to przenieść.
Po jednej na autobus.
<coughs> Tak, a dwa autobusy były przygotowane, w związku z tym przenieśliśmy to do... Ale w sumie, słuchajcie, no ja się strasznie cieszę, na pewno wy też. Także no, było, było i jest dobrze. Gorliczanie i mieszkańcy ziemi gorlickiej, serdeczne dzięki. To, że robimy to wszystko za, za państwo, pal licho. Robimy swoje i róbmy swoje. Także z mojej strony dzięki wszystkim, wam również sztabowcom i nic innego mi nie pozostaje powiedzieć, tylko siema, do zobaczenia.
I widzimy się już za rok.
Na pewno.